Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Komson, a to jest czternasty odcinek z FIFA czternaście kariery Evertonem. Jak widzicie, cały czas jesteśmy w siódmym, na siódmej pozycji w naszej lidze, no ale mamy jeszcze tak naprawdę szansę na zwyciężenie. Teraz gramy z Sunderlandem, no a potem gramy z Southampton. Więc zapraszam was bardzo gorąco do skrótu z tego spotkania. Miralas, uwaga, do piłki dobiega Miralas, aj się nie udało. Wow, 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 naprawdę groźnie. Fletcher, uwaga, Fletcher przy piłce. Dobra, udało nam się znowu zablokować go. Miralas do Deulofeu, Deulofeu do Lukaku. I Lukaku, Lukaku strzał i gol. Jakim cudem, jakim cudem ta piłka weszła? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczcie też na powtórce tutaj Deulofeu do Lukaku. I patrzcie, pyk. jeden do zera w czterdziestej minucie. Uwaga, rzut wolny, Barsley będzie go wykonywać, czterdziesta druga minuta. Coś się stanie, coś się stanie. No nic, nic im się nie udało. Rzut rożny. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Giaccherini będzie go wykonywać. Tutaj trzeba chronić tych wysokich zawodników. I Fletcher uderza, ale wprost pod nogi Howarda. Uwaga. Uwaga! Groźnie, naprawdę groźnie. No ale cały czas obroniony strzał został. I teraz Johnson będzie wykonywać kolejny rzut rożny. No i teraz już no nie udało się strzelić w ogóle w światło bramki. No i mamy koniec pierwszej połowy. Jak widzicie, tutaj bramka w czterdziestej minucie zdobyta przez Lukaku. Asystę zdobywa oczywiście Deulofeu. Hmm. Tutaj jakieś ważne spotkania się rozgrywają. No Newcastle ze Stoke City wygrywa. Hmm. Tutaj wszyscy to są chyba pod nami, z tego co mi się wydaje. No ale oddaliśmy jeden strzał i jeden strzał celny. Posiadanie piłki nawet mamy mniejsze. No a nasz rywal, jak widzicie, siedem strzałów, w tym cztery celne. Teraz planuję w ogóle zmienić Traore, bo jakoś mało go widzę na boisku. I wsadzić zamiast niego Koseckiego. Uwaga, Johnson, wrzutka. Wow, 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 dobrze, że Howard to obronił. Uwaga, uwaga, to może być groźnie. Okej, okej, dobrze. Chociaż nie, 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 nie. Nie. Ojeju. Rzut karny. Boże, no. Jeszcze Rudy go będzie wykonywać. No nie, no nie wierzę.
Ale zobaczcie jeszcze na powtórce, jak to wyglądało. O, jeszcze zmiany są. Aha, nie będzie pokazane, jak to wyszło. Ale dobra, wydaje mi się, że będzie strzelać w prawy róg i zobaczymy, jak to wyjdzie. Kurczę, i strzelał w lewy, ja pitole. No i pięćdziesiąta minuta, pięćdziesiąta siódma minuta i mamy wynik jeden do jednego. Rzut rożny, uwaga. Giaccherini, Giaccherini. Wow, wow, wow. Larsson, uwaga, Larsson. Do Birdikuta, wow. Co, znowu karny? Nie, już myślałem. Uwaga, Garner. I gol, no nie wierzę, nie wierzę. osiemdziesiąta dziewiąta minuta i mamy gola Gardnera. Kurde, jak to się w ogóle stało? Zobaczcie. Pyk. Ale zarąbiście przyłożył. Okej, sędzia przedłużył aż o pięć minut. Podanie do Deulofeu. Deulofeu i tylko słupek, no tylko słupek. Nie wierzę, nie wierzę. McCarthy. Ech, i znowu nic z tego nie wyszło. No masakra, masakra, co tutaj się dzieje. Teraz na naszym boisku, ale nawet Howard tutaj wszedł. I tylko słupek, no tylko... No nie wierzę w tą grę, nie wierzę w to. Mirallas, gol! Gol dwa dwa, dziewięćdziesiąta minuta, w końcu, w końcu się udało. Już myślałem, że nie damy rady. Koniec meczu, mamy remis, ale naprawdę minimalnie, bo byśmy przegrali to spotkanie, no w osiemdziesiątej dziewiątej minucie to, co zrobił Gartner, Gartner, to naprawdę przeszło ludzkie pojęcie. No ale dobra, jak na razie wygraliśmy, no i zapraszam was do drugiego spotkania, czyli gramy teraz z Southampton. Zapraszam was do skrótu z tego spotkania, zobaczymy, czy będzie Artur Boruc. Deulofeu, strzał z daleka. No i niestety strzał obroniony. Davis, wow, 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 wow. Strzał z główki, dziewiąta minuta, Lambert. No i przegrywamy jeden do zera. Chociaż tutaj Mirallas przejął piłkę i gol! Gol, tak, siedemnasta minuta, jeden do jednego. Wow! Zobaczcie jeszcze na powtórce, jak on to zrobił w ogóle. Tutaj ten Yoshida jakiś taki przymulony był. No i stracił tą piłkę i, Luka, i Mirallas to wykorzystał. No i mamy wynik jeden do jednego. Biegnij, Lukaku, biegnij! Rzutka! Aj, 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 ten mały Deulofeu. No szkoda, szkoda, szkoda. Kolejny rzut wolny, target. Teraz cel będzie wyko- wykonywać rzut wolny i uwaga, cel wykonuje rzut wolny. Wow, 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 widzieliście to? Ja pitole, mało brakowało, abyśmy przegrywali dwa do jednego. Okej, Lukaku do Deulofeu. Deulofeu oddaje strzał. No ale niestety, strzał był no za słaby. I teraz mamy jeszcze rzut rożny, uwaga.
O. I znowu Deulofeu. Deulofeu, wrzuć, wrzuć to. Aj, aj, aj. Traore przy piłce, uwaga, Traore. Do Koseckiego. Jakub Kosecki, Kosecki. Ach. No i co, no i mamy koniec meczu, wynik jeden do jednego, wydaje mi się, że bardzo, ale to bardzo wyrównany mecz. Oddaliśmy sześć strzałów, w tym cztery celne, nasz przeciwnik siedem i tylko trzy celne. I co, i to by było na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. I teraz pamiętajcie, piszcie w komentarzach, kogo mam tutaj kupić, bo jak widzicie, już mamy okienko tak naprawdę transferowe. E, w następnym odcinku będziemy właśnie kogoś starali się nabyć do naszej tutaj mm, drużyny. No i co, i trzymajcie się, na razie.